Pierwszą rzeczą, której wcześniej nie było, to jest kod Q R. Zupełnie nowością jest również wskaźnik trakcji na lodzie. I taka mieszanka niestety w warunkach takich, nazwijmy to centralnoeuropejskich, po prostu nie będzie dobrze działać. Cześć, tu Marcin, Wy jesteście na kanale Motolab. W moim ostatnim przeglądzie opon nowości na najbliższy sezon wspominałem również o nowej etykiecie. Etykieta, dokładnie ta informacyjna, na pewno ją znacie, od pierwszego maja będzie wyglądała zupełnie inaczej. Dlatego dzisiaj omówimy, co się zmieni i jakie dodatkowe informacje tam znajdziecie. Zaczynamy. Na początku chciałbym też podziękować sklepowi internetowemu intercars kropka p l, który udostępnił mi te dwa Kormorany Ultra High Performance, na podstawie których będziemy dzisiaj omawiać temat. Pierwsza rzecz, która się zmienia, to oczywiście wygląd, który teraz przypomina właściwie etykiety, które możecie znaleźć na przykład na sprzętach A G D. Pierwszą rzeczą, której wcześniej nie było, to jest kod Q R. Znajdziecie go w górnym prawym rogu. Ja od razu odpalam telefon i pokażę Wam, jak to działa. Zeskanowany kod doprowadzi nas do europejskiej bazy o produktach, gdzie znajdziecie informacje dokładnie te, co tutaj, i będzie to w pewnym sensie też dowód na to, czy opona jest oryginalna i czy rzeczywiście informacje, które są tutaj zawarte, są rzeczywiste. Tylko warto dodać, że te informacje znajdziecie dopiero po pierwszego maja, bo właśnie wtedy wchodzi obowiązek nowych etykiet. W dalszej kolejności znajdziecie oczywiście markę, kod modelu, rozmiar, co jest bardzo istotne, bo tak jak pewnie wiecie z moich filmów, każda, mm, każdy rozmiar opony ma swoją własną etykietkę, więc może się zdarzyć tak, że na przykład etykietka w rozmiarze dwieście pięć na pięćdziesiąt pięć szesnaście będzie wyglądała inaczej niż dwa dwa pięć cztery pięć siedemnaście. Jest to logiczne, no bo opona na przykład szersza może się inaczej zachowywać w warunkach mokrych, no i na pewno będzie delikatnie głośniejsza. Kolejny kod to jest C jeden i jest to kod klasyfikacji opony. I już właściwie możemy przejść do tych największych, najbardziej widocznych informacji. Jest to oczywiście energooszczędność oraz trakcja w warunkach mokrych. I tutaj się dosyć mocno pozmieniało. Tak jak wiecie, wcześniej Oba parametry występowały do litery G. W tym momencie yy, najniższą oceną, którą znajdziecie tutaj, jest litera E. Co za tym idzie, opony, które miały niższe oceny, będą musiały być wycofane z rynku. Kolejnym oznaczeniem są decybele. Oczywiście mogliście je znaleźć w poprzedniej etykiecie, ale tutaj jest dokładniej, bo poza samą ilością, wartością decybeli mamy również wskaźnik taki graficzny, który był znany z poprzedniej etykiety, oraz oznaczenie literowe od A do C, gdzie C to jest najgłośniejsza opona, literka A oczywiście najbardziej cicha. I czy to już wszystko? Jeszcze nie. Właściwie jeżeli chodzi o Kormorana, to tak, ale opony zimowe oraz opony nordyckie mają jeszcze dwa piktogramy. Z oponami zimowymi całorocznymi jest łatwiej, bo oczywiście to będzie wskaźnik trzech szczytów, który na pewno dobrze znacie już z opon. Tą etykietkę widzicie teraz na ekranie, czym się różni, ale taką zupełnie nowością jest również wskaźnik trakcji na lodzie. I to będzie ciekawe, ponieważ nie będzie on występował we wszystkich oponach zimowych. Będzie występował tylko w oponach tak zwanych nordyckich, które są zaprojektowane pod klimat skandynawski. Jest to związane z tym, że opony nordyckie są bardzo specyficzne, są wykonane z bardzo, bardzo miękkiej mieszanki. I taka mieszanka niestety w warunkach takich, nazwijmy to centralnoeuropejskich, po prostu nie będzie dobrze działać. Oczywiście na śniegu będzie petarda, ale na suchym asfalcie, na mokrym asfalcie opona będzie pływać, no i niestety będzie generować gorszą przyczepność. Dlatego warto też zwracać uwagę, jeżeli na przykład y, chcecie oponę taką typowo śniegową, nie zimową, tylko typowo śniegową, to piktogram związany z trakcją na lodzie na pewno będzie dla Was bardzo wskazany, ale jeżeli szukacie zimówki po prostu do naszego klimatu, no to wskaźnik trzech szczytów. Kolejną kwestią, która się zmienia, to to, że teraz już wszystkie opony będą posiadały taką etykietkę. Wcześniej opony do ciężarówek czy do niektórych aut dostawczych takowej nie posiadały, więc teraz zostało to ujednolicone. W tym odcinku to już wszystko. Jeżeli macie do mnie jakieś pytania związane z etykietkami bądź związane z innymi oponami, to zachęcam do zadawania pytań w komentarzach i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!